Co robisz tutaj w środku, tato?
Dziecko zostało w aucie, to jest chyba jakiś sygnał ostrzegawczy, jak się oddalam od auta z pilotem, że się auto nie zamknie z pasażerem w środku. No, dzisiaj druga jazda joggerem w innym autosalonie. Jogger Hybrid, tym razem siedmiomiejscowy. Wjechałem sobie na taką górkę w pobliżu Jeziora Bodeńskiego, żeby sprawdzić osiągi auta pod górkę. No, zadowalające, nie narzekam. Wcześniej mam, jeździłem Citroenem C pięć sto czterdzieści koni w dieslu. Nie było tam braku mocy, tutaj zdecydowanie również mocy nie brakuje. No, bagażnik na podstawowe zakupy starczy, żeby przywieźć dwie dodatkowe osoby jak najbardziej. Te dwa miejsca tutaj są przydatne. Składanie ich też tutaj nie jest nas jakiegoś problemu nie robi. No nie będę ich tam dalej składał, bo, bo nie wiem jak. <laughs> Dobra. O. Auto jest zwinne, szybkie, bardzo praktyczne, pojemne, wygodne przede wszystkim. Te fotele, o których była mowa, że one nie mają podparcia lędźwiowego. Ja powiem szczerze, że nie narzekam, bo z wypchniętym na maksa podparciem lędźwiowym w Citroenie C pięć miałem podobną pozycję dla kręgosłupa jak w tym aucie bez podparcia lędźwiowego. Ten fotel jest tak wyprofilowany, że to podparcie mimo wszystko jest. Także pff, nie mam absolutnie powodów do narzekań. Przy dłuższych trasach to się na pewno inaczej może okazać, ale na razie się sprawdza doskonale. E, Także fotel jest bardzo wygodny. No, wadą jest trochę to, że fotel pasażera nie ma e, wysok- regulacji wysokości, ale przy odparciu, przy, przy pochyleniu po, po, oparcia e, bardziej od pionu e, jest pozycja bardzo wygodna. Także jechałem już też jako pasażer, żona prowadziła. E, Byłem też mile zaskoczony, że siedzi się trochę wyżej, ale jak się oparcie trochę odchyli, to jest super. Bardzo wygodna pozycja. Także jako pasażer i jako kierowca no nie ma na co narzekać. Co więcej, no spalanie mi wyszło tam, jak ruszyłem z salonu, miało auto przebieg siedem kilometrów, czyli dopiero zjechało też z lawety. Wyszło pięć cztery. Teraz pod górkę sprawdzę, no trochę na pewno skoczyło, bo Był trochę wysilony.
Co robisz teraz, tato?
Eee,
Znowu tutaj.
sześć dziewięć, o. sześć dziewięć z takim ostrym podjazdem pod górkę.
Co robisz, tato?
Także no i znowu sobie ładnie daję znać o tym, żeby dziecka nie zostawiać w samochodzie. No dobra, będę wracał nim do salonu. Zrobiłem sobie teraz tam paręnaście kilometrów i go oddam, bo do dwunastej dzisiaj sobota jest salon otwarty. Następną jazdę mam w Ravensburgu za dwa tygodnie niecałe. Zobaczę, jaka będzie wersja. Może się trafi ta Expression mniej y, bogata, to wtedy może coś jeszcze więcej nagram. Także auto szczerze godne polecenia i bardzo udane.